Je 9., a nōm została ôstatniŏ flacha. Gŏdołech ci, że te piwo przed gorzołōm to bydzie zły pōmysł. Przywaliłech gwoździa na kelōnie. Ale żech zmartwychwstoł, bracie, i walymy dalij, dowej 07. Już. Ty myślisz, że jŏ w to uwierzã? Że ty dzisiej niy pōmiyszŏsz gorzoły z winym i szampanym? Aż mi ta ajza na gymbie rdzewieje, chopie. Wstydź sie. Coś ty tam powiedziała? Zapraszasz mie na Sylwestra, a tu ani Martyniuka, ani Sławomira, jakiś dewolaj, co to mŏ być? Andrzej, tyś już je ôżarty! Wyłażymy, Andrzej! Andrzej, wyłażymy stōnd!